Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest Marek Suski, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dziesiątki tysięcy ludzi wyszły wczoraj na ulicę w Warszawie przede wszystkim. No, wyszli ludzie na ulicę, obawiając się o to, że Prawo i Sprawiedliwość chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. No i jak sobie przypomnę słowa e, pana ministra o brukselskim okupancie, no to może ci ludzie mają rację, może Prawo i Sprawiedliwość tak postrzega właśnie Unię Europejską, a jeżeli okupant to, to jakiś jest, to, to warto się wy, wyzwolić spod jego zależności, panie ministrze.
No to może niedokładnie. Ja mówiłem o tym, że nie poddamy się okupacji brukselskiej.
No to jest ta okupacja, czy jej nie ma?
To jest troszkę coś innego niż to, co próbuje wmówić Polsce opozycja, że Prawo i Sprawiedliwość dąży do wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Nie, nie dążymy. Prawo i Sprawiedliwość ma wielu ludzi, którzy byli w Porozumieniu Centrum, ja również, i pierwsi w Polsce mówiliśmy o tym, że chcemy być w Unii Europejskiej, <laughs> więc to jest po prostu przesadna interpretacja Platformy, która no teraz w zasadzie próbuje stworzyć problem i sam z tym problemem walczyć, no bo nigdzie nie planujemy wychodzenia z Unii Europejskiej. No a no pod jakim hasłem Donald Tusk mógł zwołać taką konwencję, czy tam taki protest, jakieś spotkanie? No, trudno powiedzieć, o co tam chodziło do końca, bo no, nie ma przynajmniej wśród rządzących chęci wychodzenia z Unii, więc z kim oni tam walczą? No, sami ze sobą albo z własnymi myślami.
No ale może jeżeli tak rozhuśtacie te antyunijne nastroje, to może ktoś w końcu krzyknie referendum, czas na takie rozwiązanie i może do tego dojść.
Natomiast to, natomiast to, że
No ten scenariusz brytyjski nie jest chyba taki zupełnie nieprawdopodobny.
może zdarzyć, ale tak jak mówię, no my nie planujemy wychodzenia z Unii Europejskiej, my tylko walczymy o to, żeby właśnie nie było prawnego zniewolenia, bo to byłaby rzecz zła i zresztą inne kraje też o to walczą i, i niemiecki, francuski, włoski, inne trybunały konstytucyjne też mówią o tym, że ich konstytucja jest nadrzędna nad prawem Unii Europejskiej, a są pewne kompetencje przekazane i Polska wykonuje międzynarodowe traktaty. Natomiast oczywiście tego, do czego się nie zobowiązywaliśmy, nie jesteśmy obowiązani spełniać jakichś kaprysów, życzeń i straszenia Polski tym, że nas, nie wiem, wyprowadzi Donald Tusk razem z Brukselą, czyli dawny pomysł ulica i zagranica będzie tutaj grać rolę. Szanowni Państwo, no naprawdę Prawo i Sprawiedliwość nie planuje wychodzenia z Unii Europejskiej, a to, że jest demonstracja, no swoją drogą kilkadziesiąt tysięcy osób, to rzeczywiście sporo, ale jak na największą i zjednoczoną opozycję, to nie jest jakaś, jakaś bardzo duża demonstracja.
No politycy Platformy piszą jeden tweet Donalda Tuska i kilkadziesiąt tysięcy ludzi na ulicach. No to ma pokazywać skuteczność, sprawczość Tuska.
Pamiętam, prawie milion ludzi przyszło, kiedy nie chcieli wpuścić telewizji Trwam na multiplex i w obronie właśnie wolności mediów.
Oj, z milionem to chyba trochę pan przesadza.
Wtedy protestowali ludzie, będąc w opozycji do rządów Platformy, więc to wtedy były kłopoty z demokracją i z wolnością słowa. Dzisiaj tego nie ma.
To teraz o pieniądzach unijnych trochę porozmawiajmy, bo, bo kłopoty są, panie ministrze, kłopoty są z pieniędzmi unijnymi i pewnie będą coraz większe.
Dzisiaj opozycja może demonstrować, a jeszcze do tego robi to w taki sposób, żeby konfrontacyjnie w tym samym dniu, miejscu i godzinie, kiedy my oddajemy część pole, cześć poległym w katastrofie smoleńskiej, tam robić swoją zadymę, no bo tak naprawdę Tusk namawiał do używania mięśni, czyli krótko mówiąc do używania przemocy.
Oj, gdzie były takie słowa? Gdzie, gdzie Donald Tusk wzywał do, do używania przemocy? Kiedy takie słowa padły?
No widzimy to fajnie, mówi, że takie, takie różne wypowiedzi, więc ja to odczytuję jako chęć wywołania jakiejś burdy. A tak jak powiedziałem, no to nie jest przypadek, bo nie wierzę w przypadek, żeby właśnie dziesiątego na Placu Zamkowym, gdzie odbywa się w kościele msza za poległych w katastrofie smoleńskiej, Tusk robi demonstrację. No, jest tyle miejsc w Polsce, tyle miejsc w Warszawie. Można to zrobić w inną godzinę, w innym czasie. No to konfrontacyjne oczywiście działania. Ale tak jak powiedziałem, mamy w Polsce demokrację, opozycja może protestować.
Jasne.
No, nikt tutaj nikomu nie zabrania protestu.
Panie ministrze, o pieniądzach unijnych teraz trochę porozmawiajmy, bo rząd najpierw, rząd całą Polskę okleił plakatami, billboardami, no właśnie dotyczącymi tych unijnych pieniędzy. siedemset siedemdziesiąt miliardów. Mieli się Polacy z tego cieszyć, mieszkańcy miast, miasteczek, wsi, jak na tych plakatach było napisane. No a teraz przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości rządu mówią, że poradzimy sobie bez tych unijnych pieniędzy. To, to, to co jest tutaj prawdą, a co nie? Poradzimy sobie faktycznie bez środków z Unii, jeżeli Komisja Europejska no, nie zatwierdzi Krajowego Planu Odbudowy, czy potem uruchomiony zostanie ten mechanizm pieniądze za praworządność, to, to Polska bez tych środków poradzi sobie tak dobrze, jak i z tymi pieniędzmi z Unii Europejskiej?
No, oczywiście chcielibyśmy, żeby te środki były. Nie ma najmniejszych podstaw, żeby te środki zamrozić. No chyba że chodzi o politykę i tak jak tutaj w polityce opozycji mówią, nie dać Polsce tych środków, ludzie będą źli i zrobić wybory i wtedy wygramy. To jest czysta gra polityczna. Natomiast oczywiście my chcielibyśmy te środki otrzymać. I tak jak powiedziałem, podstaw prawnych do tego, żeby te środki nie były Polsce wypłacone, nie ma żadnych. To tylko jest czysta gra polityczna i myślę, że koniec końców te pieniądze będą wypłacone, bo inaczej to by oznaczało, że idea Unii Europejskiej w samej Unii zostaje zdruzgotana. Natomiast inną sprawą jest to, że dziś sytuacja gospodarcza i finansów publicznych w Polsce jest taka, że bez tych pieniędzy sobie poradzimy i wcale nie zagłodzą nas, niech nas nie straszą, że nas zagłodzą, my sobie dobrze radzimy. I, i tyle, a większość tych środków, które miały być z Unii przeznaczone, i myślę, że jednak będą, to są kredyty. A dzisiaj Polska ma zdolność kredytową i jeżeli będą potrzebne środki, możemy zaciągnąć te środki.
To dlaczego, panie ministrze, ale to dlaczego byliście tacy dumni z tego? To dlaczego, dlaczego premier pokazywał to jako wielkie osiągnięcie, wielki sukces Polski, że dostaniemy tyle pieniędzy?
W kredytach na rynku normalnie, według normalnych zasad.
To, to, to skąd była ta radość?
To jest jedna rzecz. Druga sprawa, to dziś sytuacja finansowa jest taka, że to my pożyczamy Światowemu Funduszowi Walutowemu pieniądze, więc no, to jest jednak zupełnie coś innego. Oni próbują nas traktować jak biedną pannę na wydaniu. No my już nie jesteśmy ani brzydką, ani biedną panną na wydaniu.
Panie ministrze, to jeszcze jedna sprawa, podział Mazowsza, bo to projekt przez pana prowadzony już no, wiele razy były takie zapowiedzi, że Mazowsze zostanie podzielone na dwa województwa. Nie ma już tematu, ten pomysł no, możemy uznać za niebyły, nie, nie, nie będzie Prawo i Sprawiedliwość dzieliło Mazowsza?
Nie ma większości w Sejmie dla tego rodzaju idei, więc na razie to jest odłożone.
Czyli w tej kadencji Sejmu podziału Mazowsza nie będzie.
Nie wiem, czy w tej kadencji Sejmu, ale jak na razie, tak jak powiedziałem, nie ma większości w Sejmie dla tej idei, więc przegłosowanie tego rodzaju pomysłu, który z pewnością byłby też odrzucony w Senacie, to troszkę można powiedzieć wysiłek, który nie przyniósłby efektu. Ja wolałbym podejmować takie rzeczy, które efekt przynoszą.
To kolejna sprawa, którą pan właśnie podejmował, nowelizacja ustawy o radiofonii i telewizji, tak zwana Lex T V N. Czy Sejm zdecyduje się głosować nad uchwałą Senatu odrzucającą te przepisy, czy, czy nie? Czy Prawo i Sprawiedliwość też odkłada tę sprawę?
No tutaj mieliśmy sytuację, w której w Sejmie zostały włożone poprawki Konfederacji, które <clears throat> przepraszam, daleko wykraczają poza zakres pierwotnego przedłożenia i które tak naprawdę burzą całkowicie system, jeśli chodzi o radiofonię i telewizję w Polsce, i to jest mankament tego przedłożenia po tym, jak wyszedł z Senatu bez żadnych poprawek, choć proponowaliśmy też poprawkę, która dawałaby możliwość funkcjonowania stacji nadającej przez satelitę do tego, żeby nie musiała mieć tych wymaganych, bo do tej pory w prawie jest wymagana większość udziałów z obszaru europejskiego.
Mhm. Czyli nie będzie odrzucenia tej uchwały Senatu, tak?
No i to też nie zostało przyjęte, więc czekamy na decyzję pani marszałek, co z tą ustawą dalej.
Sejm nie będzie próbował. Ale to jeszcze jeżeli chodzi o Konfederację i te poprawki, to no, stety albo niestety, ale nie dzieje się tak, że Konfederacja jedenastu parlamentarzystów sobie wkłada poprawkę. To musi być większość jednak sejmowa. Przecież to, to sama Konfederacja tego nie przyjęła.
Cała opozycja poparła te poprawki, a naszych dwóch posłów akurat nie było w Sejmie i przegraliśmy dwoma głosami.
Panie ministrze, to, to ostatnia już sprawa, jest już umowa koalicyjna z Republikanami. Dotyczy między innymi resortu sportu i Kamila Bortniczuka na tym stanowisku. Kiedy zamknięcie tego procesu rekonstrukcji?
Ten proces rekonstrukcji jest, można powiedzieć, na finiszu, no ale to jest decyzja, która jest w rękach premiera. Premier powołuje, odwołuje ministrów. Oczywiście prezydent zatwierdza te nominacje i to w rękach premiera.
A czy Piotr Nowak, jak pisała Gazeta kropka p l piórem Jacka Gądka, będzie nowym ministrem rozwoju?
A tego nie wiem, to, to jest, tak jak powiedziałem, decyzja premiera. Myślę, że rzecznika rządu łatwiej byłoby o to zapytać.
Tak też e, zrobimy, a tymczasem dziękuję bardzo za rozmowę. Marek Suski, Prawo i Sprawiedliwość, był gościem Sedna Sprawy. Dobrego dnia życzę.
Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego.
Państwu i ja Państwu dziękuję bardzo za uwagę.
Miłego dnia Państwu również.
Życzę udanego dnia, a Sedno Sprawy wraca oczywiście jutro o ósmej czterdzieści pięć. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.